Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia. Błogosławiona jest nasza polska ziemia, bo tak wiele na niej znajduje się śladów Bożej miłości. Nasze świątynie, poświęcone jedynemu i prawdziwemu Bogu, przydrożne krzyże, kapliczki, tablice dają świadectwo tej podstawowej prawdzie, prawdzie o istnieniu Boga i o Jego miłości do człowieka. To, co ręką ludzką zostało uczynione i przez wieki całe niezwykłą czcią otaczane, było i jest nadal przejawem naszego posłuszeństwa i naszej wdzięczności, przede wszystkim wobec Boga i drugiego człowieka. Nasze świątynie, również ta, w której dzisiaj jesteśmy, pod wezwaniem Matki Bożej Ostrobramskiej, nasze cmentarze, przydrożne krzyże, kapliczki, tablice są przede wszystkim wyrazem naszej miłości, która wynika z naszej wiary. Ale są one też zewnętrznym głosem naszej wielkiej potrzeby wdzięczności. Dzisiaj słyszeliśmy w Ewangelii. 10 zostało uzdrowionych. Otrzymali na nowo życie w sile i zdrowiu. Ale tylko jeden wrócił, aby podziękować. To znaczy, że on naprawdę odzyskał zdrowie. I nie tylko zdrowie swego ciała, ale przede wszystkim swojego umysłu, swojej duszy. Dzisiaj tak wielu ludzi jest trędowatych na chorobę niewdzięczności, zaniku pamięci. Tak mało czasami dzieci są wdzięczne swoim rodzicom, czasami mało wdzięczności wśród rodzeństwa, wśród bliskich w rodzinie, sąsiadów. Zapominamy o wdzięczności wobec wychowawców, nauczycieli, katechetów, kapłanów. Zapominamy o tych wszystkich, którzy w naszym imieniu sprawują władzę. Nie jesteśmy wdzięczni. Często więcej jest pretensji, pewnych roszczeń, nowych oczekiwań, bo gdzieś panuje trąd niepamięci. Warszawa, nasza stolica, jest bardzo naznaczona tablicami. Od tych będących wspomnieniem okupacyjnych dni, przez te, które przypominają o powstańczej krwi i w końcu te, które już od pół roku po tragedii smoleńskiej zaczynamy w miejscach drogich naszemu sercu odsłaniać. Nic nie zatrzyma tej naszej potrzeby do upamiętniania, bo ta tragedia na trwałe wpisała się w serce każdego z nas i naszej ojczyzny, bo jest to upamiętnienie wdzięczności, podziękowania. Powstały, powstają i będą jeszcze stawiane w ojczyźnie naszej przydrożne krzyże i kapliczki, będą odsłaniane kamienne tablice, tablice pamięci, po to, aby chronić przed zapomnieniem. A my dzisiaj tu jesteśmy, aby ochronić przed zapomnieniem ofiary życia 96 Polaków. My wiemy, że oni przecież lecieli tam dla pamięci, aby tam w sposób szczególny ją okazać, aby w jej intencji okazać miłość tam pomordowanym naszym oficerom. A my wiemy, drodzy, że zadaniem pamięci jest umocnienie prawdy o wydarzeniu. Pamiętać to znaczy przechowywać w pamięci osoby i wydarzenia. To znaczy również podejmować codziennie decyzje i brać ją pod uwagę i liczyć się nadal z tymi osobami, odczytując ich piękne życie i z tymi wydarzeniami.
Bo pamięć jest zawsze pierwszym i podstawowym przejawem miłości. Stajemy tu dzisiaj, drodzy, aby w sposób szczególny im podziękować, bo tyle wnieśli miłości, wiary, dobra w nasze życie. To niby nazwisko, imię, to niby zdjęcie, ale za nim kryje się człowiek w swojej pięknej postaci. Przybyliśmy również tutaj, drodzy, aby podziękować Wam, najbliższym. Podziękować Tobie, czcigodna mamo, naszego pasterza, księdza biskupa polowego Tadeusza. Chcemy ucałować wszystkie matczyne dłonie, które dały życie tym naszym osobom, które znamy i kochamy. Chcemy ucałować dłonie wasze, czcigodne małżonki, mężowie, bo poprzez waszą wspólną miłość tworzyliście rodzinę, kształtowaliście, szczególnie tutaj w swojej pamięci o tradycji, o wierze i o miłości. Dziękujemy Wam, kochane dzieci, że w swojej postawie szacunku do rodziców, że nie robiąc im problemów, wzmacnialiście ich w powołaniu, w tym, że ich służba dla ojczyzny, dla drugiego człowieka mogła być choć trochę lżejsza, że mogli realizować swoje piękne powołania i ukazywać piękny patriotyzm. Najmilsi, 10 kwietnia pod Smoleńskiem, to przecież wiemy, że dzień śmierci najlepszych synów i córki naszej ojczyzny. Zginął prezydent Rzeczypospolitej, parlamentarzyści, najwyżsi rangą i znaczeniem dowódcy wojskowi, tak wiele osób z instytucji państwowych, społecznych, tych, którzy starali się w sposób szczególny utrwalić i rozgłosić prawdę o Katyniu.
My wiemy, że ta tragedia jest szczególnym znakiem. Niektórzy z niej odczytują ból, żal, łzy, ale my, ludzie wiary, czasami musimy odczytywać w tym błogosławioną winę. To nie Pan Bóg odsunął swoją rękę pomocy i opatrznościowego działania. Tak musiało być, abyśmy nawet dzisiaj tutaj na modlitwie, nie na jakimś innym spotkaniu towarzyskim, poszerzyli i pogłębili naszą wiarę, miłość i nadzieję. Tyle dobra wyszło z tych wszystkich spotkań. I niech sobie niektórzy mówią, że to księża i Kościół wykorzystał do swego panowania i zajęcia większej przestrzeni. To szatańskie potrzeby. To nadal ludzie, którzy chorują na trąd. Trąd niewiary, nienawiści, niepamięci, pogardy. A cóż dadzą nam w zamian? Jaką hierarchię wartości? Jaki ideał? Do czego chcą doprowadzić to młode pokolenie? Bo można zatracić pamięć, ale najgorzej, gdy człowiek w tym wszystkim zatraci swoją duszę. Niedawno w nowej szacie na Jasnej Górze nasza Matka i Królowa pięknie jest przyozdobiona, ale w tym wotum umieszczono również fragment samolotu, umieszczono obrączkę wyrzuconą z pociągu jadącego do Katynia. To symboliczne zawierzenie ofiar katastrofy, którą wojsko Matce Jasnogórskiej widzi swoją hetmankę żołnierza polskiego. I te wotum na Jasnej Górze będzie na wieki upamiętniać tamten tragiczny los. W samym sercu polskiego narodu tlić się będzie ogień naszej pamięci o nich.
My dzisiaj, drodzy, chcemy do tej pamięci dołączyć i nasze wotum, naszą tablicę, nasze wspomnienie i modlitwę. I dobrze, że tu jesteśmy, ale musimy ciągle pamiętać, że nie tylko kamienne tablice mają wołać o tych, którzy odeszli, kim byli, co pozostawili po sobie w swoim pięknym życiu. Dzisiaj potrzeba nam żywych tablic, by każdy z nas w swoim osobistym życiu, swoją postawą, swoją wiarą i miłością do drugiego człowieka był czytelną tablicą, z której ktoś odczytuje to, co dobre. Oby nie był zamazaną, zniekształconą lub nieczytelną. Dlatego też na koniec proszę słowami modlitwy. Maryjo, Hetmanko żołnierza polskiego, z nadzieją powierzamy Tobie 96 ofiar samolotu prezydenckiego. Bądź im matką miłosierną. Ukaż im Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego. Pochyl się nad łzami ojców i matek, wdów, wdowców i sierot i ześlij im aniołów pociechy i wsparcia. Niech nie zostają sami ze swoją tragedią. Niech odczuwają, że Twojej matczynej dobroci zawdzięczają współczucie i wyciągniętą pomocną dłoń. Amen.